Dzień dobry, witam serdecznie. Zgodnie z zapowiedzią dzisiaj będzie ciąg dalszy naszych rozważań na temat grobu Agamemnona Juliusza Słowackiego. Prawdziwa jazda w tym wierszu zaczyna się od fragmentu, w którym pojawiają się dwa pola bitew, Termopile i Cheroneja. Zestawione są one na zasadzie kontrastu znaczeń, jakie przypisuje im poeta. W masowej wyobraźni, takiej świadomości historycznej, Termopile to symbol szlachetnej porażki, porażki wojowników, którzy walczą z przeważającymi siłami perskimi, broniąc do samego końca wąwozu termopilskiego właśnie. Reprezentują oni, ci wojownicy i ich przywódca Leonidas, reprezentują oni następujące cechy: honor, waleczność, nieustępliwość, zorganizowanie. Natomiast wódz spartański to jeden z symboli wojownika, który woli zginąć niż się poddać. Natomiast Cheroneja to miejsce też porażki, no bo Spartanie e, przegrali przecież pod Termopilami, ale Cheroneja to miejsce porażki gorzkiej, upokarzającej, po której to Grecja straciła wolność. E, Podmiot liryczny, którego chyba możemy bez problemu utożsamić z samym Słowackim, e, jest tutaj wybitnie uczciwy w stosunku do samego siebie jako do Polaka i woli nie zatrzymywać się pod Termopilami, unosząc się gdzieś tam ponad grecką ziemią, a unosi się na grzbiecie uskrzydlonego konia, czyli Pegaza. Dlaczego nie chce się zatrzymywać pod Termopilami? No mówiąc tak bardzo kolokwialnie i dosadnie, przegryw do, dobrze czuje się w towarzystwie innych przegrywów. Pod Termopilami pożarłyby go wstyd, zażenowanie, poczucie bycia nie na miejscu. No i dobiłoby go pytanie tych martwych Spartan, tych duchów martwych wojowników o liczebność Polaków, o zaangażowanie. Spaliłby się ze wstydu, gdyby uświadomił sobie, że Polaków było wielokrotnie więcej w różnych decydujących momentach w najnowszej dla Słowackiego historii, ale Polacy nie mogą się, nie mogli się równać z odważnymi, walecznymi, zorganizowanymi Spartanami. No i tutaj taki cytacik. Bo jestem z kraju smutnego Ilotów, z kraju, gdzie rozpacz nie sypie kurhanów, z kraju, gdzie zawsze po dniach szczęśliwych zostaje smutne pół rycerzy żywych. No, ten kraj Ilotów, no to, to też jest niezły pocisk. Iloci to byli niewolnicy. Niewolnicy, którzy e, mieli naprawdę przerąbane w Sparcie.
Tak? W momencie, gdy Spartanie zbyt długo nie mieli z kim walczyć, no to urządzano między innymi polowania na ilotów, o ile mnie moja pamięć historyczna nie myli i o ile oczywiście nie czytałem, nie znalazłem tej informacji w jakimś zbyt chyba fantastycznym źródle, ale chyba nie. No iloci to są niewolnicy. No więc Słowacki mówi: nie, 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 ja pod Termopilami się nie będę pokazywał, no bo Spartanie wezmą mnie za niewolnika. Tak? Jestem z kraju niewolników, gdzie po wielkich starciach zostaje smutne pół rycerzy żywych, czyli e, połowa umarła, połowa przeżyła tych naszych walczących, no i ta połowa, która przeżyła, jest oczywiście pogrążona w jakiejś depresji, no może smutku lepiej to będzie brzmiało. To jest taki opis mentalnej sytuacji Polaków po upadku powstania listopadowego, które dla Polaków, ten upadek, tak, dla Polaków upadek powstania listopadowego był nieprawdopodobnie traumatycznym doświadczeniem. Tutaj Juliusz Słowacki trochę mm, głęboko sięga, ponieważ wiersz napisany w tysiąc osiemset trzydziestym dziewiątym roku odnosi się bardzo mocno do wydarzeń sprzed mniej więcej dziewięciu lat. Jedźmy dalej. Na Termopilach, bez złotego pasa, bez czerwonego leży trup kontusza, ale jest nagi trup Leonidasa. No, Słowacki tutaj zbija ze sobą tradycję antyczną, czyli Termopile Leonidas, z tradycją sarmacką, z kulturą polskiego sarmatyzmu. Rzecz jasna, ta pierwsza, czyli antyczna, jest stawiana jako wzór, za którym trzeba podążać, a sarmackie gadżety należy oczywiście odrzucić jak najprędzej i jak najdalej. Złoty pas, kontusz, szabelka, tutaj oczywiście dodaję od siebie, wąsy, żupan, podgolony łeb, to wszystko rekwizytorium najmroczniejszych polskich cech narodowych, rozdętego ego, próżności sobie państwa. A ta nagość Leonidasa, skontrastowana z tym odzianym w żupany i pasy i kontusze polskiego szlachcica, ta nagość Leonidasa jest o wiele cenniejsza niż nawet najszersze pasy słuckie. A tak w ogóle nagość w kulturze antycznej nie tylko by była łączona z pożądaniem, jakąś tam erotyką, ale również nagość była symbolem uczciwości, czystości intencji. Jeżeli ktoś był nagi, to znaczy, że nie mógł nigdzie ukryć broni, nie mógł niczego skrytobójczo planować. No i teraz znowu posłużę się cytatem, żeby, żeby poruszyć bardzo ważną dla Słowackiego kwestię. O Polsko, póki ty duszę anielską będziesz więziła w czerepie rubasznym, póty kat będzie rąbał twe cielsko, póty nie będzie twój miecz zemsty strasznym, póty mieć będziesz hienę na sobie i grób, i oczy otworzone w grobie. No, tę dwoistość natury Polaków można znaleźć już dużo wcześniej, chociażby w Dziadach części trzeciej, w tej słynnej wypowiedzi Wysockiego, że nasz naród jak lawa, z zewnątrz jest sucha i plugawa, ale wewnętrznego ognia sto lat nie wyziębi. Mickiewicz przy pomocy tego obrazu bardzo czytelnie nam rysuje, jak wygląda według niego społeczeństwo polskie. Jest spora, nawet bym powiedział ogromna rzesza tych Polaków, którzy sobie żyją tak jak żyli wcześniej, to znaczy zabory nie przeszkadzają im w tym, żeby wieść życie spokojne, czasami dostatnie, czasami beztroskie. Ale są też ci, ten wewnętrzny ogień, którzy są oczywiście solą tej ziemi i są arcypatriotami. To jest diagnoza Mickiewicza. Natomiast w przypadku Słowackiego ta diagnoza jest nieco inna. W roku tysiąc osiemset trzydziestym dziewiątym, kiedy mamy grób Agamemnona napisany, Mickiewicz ma już na koncie Pana Tadeusza, czyli największą w historii literatury romantycznej apologię Polski szlacheckiej. Natomiast Słowacki w tym sarmatyzmie widzi przyczynę naszych klęsk, nieszczęść, nieszczęść z przeszłości, jak i być może nieszczęść, które czekają nas w przyszłości. Ta dusza anielska to nasze najcenniejsze, nasze narodowe surowce naturalne, czyli te cechy, którymi możemy się szczycić, z których możemy być dumni. Jednak przykryte są one obrzydliwym cielskiem, tłuszczem, tym czerepem rubasznym, naszym stylem życia. No, Adam Mickiewicz z tego czerepu rubasznego ulepił trzy czwarte Soplicowa, no więc widzimy, że tutaj jest różnica kolosalna. Jedyną szansą na wyrwanie się z tego przeklętego, z, z tych kolejn przeklętego losu jest zerwanie z ciała, jak to Słowacki pisze, koszuli Dejaniry. A koszula Dejaniry to jest oczywiście nawiązanie do mitu o Heraklesie. Herakles dostał w podarunku od swojej żony Dejaniry koszulę przesączoną krwią centaura Nasosa, którego to centaura sam, yy, chciałem powiedzieć Słowacki, sam Herakles zabił. I ta koszula yy, była, będąc, będąc przesiąknięta tą krwią, sprawiała nieprawdopodobne wręcz cierpienie Heraklesowi. Do tego stopnia było to dojmujące uczucie, że Herakles sam sobie usypał stos, podpalił i na tym stosie się, na tym stosie umarł, albo no powiedzmy, że prawie umarł, bo może został w jednej, w jednej z wersji mitów został, został wzięty przez bogów i, i gdzieś tam na niebie umieszczony, ale już mniejsza z tym, tak? Ta koszula Dejaniry to są znowu ta, te nasze wady narodowe, które trzeba z siebie zerwać. A jeżeli zerwiemy tę koszulę, to będziemy nadzy jako naród i w tym momencie w wierszu Słowackiego pojawia się taka wyidealizowana wizja Polski potężnej, niezwyciężonej, budzącej postrach, a na pewno respekt, tak? Jest to Polska, która zrzuciła z siebie wady narodowe. Jednak tę wizję, która mogłaby przecież grób Agamemnona zamykać i być taką trochę pocieszającą, mobilizującą kodą, to tę wizję psuje gorzka świadomość pewnego, no dam tutaj cudzysłów, pewnego fatum wiszącego nad Polską. No i tutaj mamy takie słowa. Polsko, lecz ciebie błyskotkami łudzą, pawiem narodów byłaś i papugą, a teraz jesteś służebnicą cudzą. Te dwa ptaszydła, dwa symbole to oczywiście symbole próżności, pychy, bezkrytycznego naśladowania wzorców nieprzystających do polskiej kultury, mentalności, społeczeństwa, fazy rozwoju. Tak? To doprowadziło do wszystkich możliwych nieszczęść. No ale tak by się mogło wydawać, że patrząc na naszą historię, to my ciągle jesteśmy jako naród podobni do tego pawia i do tej papugi. Słowacki tutaj wytacza naprawdę potężne działa i wykrzyknienia, którymi naszpikowane są ostatnie zwrotki grobu Agamemnona, to są sygnały potężnej złości Słowackiego, gniewu, rozczarowania, ale i poczucia bezradności. Wydaje się, że poeta finalnie nie wierzy już w możliwość nawrócenia się Polaków albo zejścia ze złej drogi naszego narodu, ani w możliwość dotarcia do Polaków, którzy są głupi. No, mózg im coś wyżarło. Tutaj w tekście mamy, że sęp nam wyżera e, mózgi, tak? Ten sęp, który e, Prometeuszowi wyżerał, e, wyżerał wątrobę, e, a e, z kolei brak mózgu przekłada się na to, że mamy pamięć złotej rybki, czyli bardzo, bardzo e, słaby, <laughs> bardzo słabe mamy zdolności kojarzenia faktów, bardzo słabe mamy zdolności do wyciągania wniosków z tego, co już w naszej historii kiedyś nie działało. Finał jest, finał jest przerażający, bo brzmi on tak. Szczęknij z boleści i przeklinaj syna, lecz wiedz, że ręka przekleństw Wyciągnięta nade mną zwinie się w łęk jak gadzina, czyli <laughs> uschnie ręka, tak? Polsce, Polakom, i z ramion ci się odkruszy zeschnięta i w proch ją czarne szatany rozchwycą, bo nie masz władzy przekląć, niewolnico. I tutaj mamy aż trzy wykrzykniki. No tak, być, m-, można z tego wyciągnąć taki wniosek pocieszający i, i nieco zasmucający. Być może jest to pocieszające, bo takim krzykiem, takim wrzaskiem yy, Słowacki chce bardzo mocno zmobilizować Polaków do oporu i, i do tego, żeby powiedzieli sobie Polacy: nie, nie jesteśmy niewolnikami, dalej zróbmy coś z tym. A może jest to po prostu bardzo bolesna diagnoza i nie ma w naszych, nie ma w naszych genach, niech tak będzie, nie ma w naszej duszy narodowej czegoś, co by sprawiało, że raz na zawsze będziemy wolni. Być może to geopolityka, być może to nasze usposobienie, być może coś jeszcze, być może jakieś fatum. W każdym razie jest to bardzo ważny tekst, jest to wiersz, w którym mieszają się przeszłość z teraźniejszością, oczywiście Słowackiego. Słowacki zdaje się też wybiegać do przodu, przewidując, co będzie, jeżeli się, jeżeli się nie ogarniemy, mówiąc bardzo kolokwialnie. Mamy tutaj i motyw podróży, i motyw, i motywy biograficzne, no, autobio-, nie, no tak, autobiograficzne, no bo Słowacki się w tym grobowcu znalazł osobiście. Dużo tutaj mądrego. Mam nadzieję, że chociaż część z tego uchwyciłem. Trzymajcie się. Pozdrawiam.